Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Podcast Słowo Miłości na dziś, ja nazywam się Anna Antoniak, witam Cię na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Kochani, dzisiaj bardzo fajny temat, myślę, że da do myślenia. <laughs> Porozmawiamy, dlaczego warto inwestować w swój rozwój. Dlaczego warto inwestować w siebie? Bo zależy też jakby, jak na to spojrzeć. Jeżeli dam tytuł, dlaczego warto zainwestować w siebie, no to możesz inwestować w siebie na przykład w botoks, albo w cycki, albo nie wiem, zrobić sobie operację plastyczną, tak? To zainwestujesz w siebie. Fajne. Można też jakby zainwestować w swój rozwój albo rozwój swój i swojej firmy. To już jest inna historia. I dlatego ten podcast na, na, nazwę Dlaczego warto zainwestować w swój rozwój. Ponieważ mm, wiecie, w Biblii jest taki fajny fragment, który mówi: oddaj całe swoje mienie za mądrość. I jakby kiedy, kiedy kiedyś czytałam ten fragment, jakby kompletnie go nie rozumiałam, nie wiedziałam, o co w nim chodzi. Ale nie wiem, czy to było w tym roku, czy we wcześniejszym, w tym chyba. Jak przeczytałam go ponownie, to zrozumiałam, oddaj całe swoje mienie. I tutaj jest bardzo często, moim zdaniem, nie bardzo często, tylko myślę, że tutaj jest mowa o tym, że, że mądrość jest najcenniejszym skarbem, który możesz otrzymać. I czasami trzeba oddać naprawdę całe mienie za to, żeby zdobyć jakąś lekcję, jakąś mądrość i tak dalej. I na przykład w moim przypadku były to dwa bankructwa, można to y, nazwać. Drugie było ogromne, więc jakby bardzo, bardzo duże. I oprócz tego, że straciłam pieniądze, dużo pieniędzy, to straciłam dom, rodzinę, przyjaciół, znajomych, firmę i jeszcze potem się okazało, że jestem na minusie. <laughs> Więc to było, to była najlepsza lekcja w ogóle w moim życiu. Więc oddałam całe swoje mienie za mądrość, którą dzisiaj posiadam. Uważam, że naprawdę mam o wiele więcej mądrości niż wtedy. Nie chcę jakby tutaj górować nad sobą, ani jakby ubierać się w pychę, ale Myślę, że gdybym wtedy, gdyby to się wtedy nie stało, nie byłabym dzisiaj tą osobą, za co jestem ogromnie Bogu wdzięczna, ponieważ naprawdę to, w jaki sposób teraz widzę pewne rzeczy, jak to mi się poszerza, jakie piękne projekty mam w planach i jakie rzeczy tworzę, jak widzę, jak wspaniale ludzie się rozwijają, z którymi pracuję, co mi piszecie, w jaki sposób wy działacie, osiągacie swoje cele poprzez pracę ze mną, to ja sobie myślę, wow, no to jest czad. Więc ym, ja wiem, że to wszystko, co straciłam, to z nawiązką mi się zwróci, yy, dlatego że słuchajcie, jest <laughs> napisane w Biblii, że jeżeli szatan ci yy, coś odebrał, to Bóg siedem razy da ci więcej, więc yy, no, yy, to jest to. Jest to. <laughs> Yy, dlaczego warto inwestować w swój rozwój? Dlatego, że mm, pieniądze, które wydasz na siebie, na to, że kupisz sobie jakąś książkę, że przejdziesz jakiś kurs, że pójdziesz na, na jakieś warsztaty, że pójdziesz do kogoś na konsultację, na coaching, na terapię, sprawią, że ty o wiele szybciej, o wiele dalej możesz zajść w większym, znaczy w krótszym czasie. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jeżeli chcesz ruszyć naprzód, naprawdę i możesz sobie na to pozwolić, to bardzo, bardzo, ale to bardzo fajną opcją jest, jeżeli masz kogoś, kto może cię w tej drodze wesprzeć i pokazać ci, w jaki sposób masz iść i zrobić to o wiele szybciej. Ponieważ ja, kiedy upadłam, nie miałam nikogo i musiałam to przechodzić sama. Być może dlatego doszłam do takich wniosków i dlatego dzisiaj łączę, tak, ja, ja jestem tego świadoma, dlatego dzisiaj łączę rozwój, psychologię i coaching z duchowością. Bo gdybym wtedy tego nie przeszła, gdybym jakby sama tego nie doświadczyła, tylko poszłabym do kogoś i ktoś by mnie pokierował, jakby tylko psychologicznie, chociaż ja psychologię znałam, coaching, rozwój i tak dalej, zaraz o tym opowiem, to nie zajrzałabym do Biblii i nie połączyła tej duchowości z tym wszystkim, co przeczytałam. A kiedy ja zaczęłam to czytać, to sobie czytać Biblię, to ja sobie myślę, wow, mówię, Boże, jaki ty jesteś niesamowity, ty to wszystko napisałeś już. A ja musiałam setki książek przeczytać. Uwaga, ja przeczytałam setki książek i nadal czytam. I pomyśl sobie, ile ja musiałam pieniędzy wydać na moje setki książek. <laughs> Więc to już jest jakby bardzo istotne. I ja czytałam te książki, niektóre czytałam dwa, trzy razy. I ja potem czytałam to w jednej księdze. Ja sobie myślę, to czemu ja Biblii sobie nie kupiłam za sto pięćdziesiąt złotych na przykład takiej nowej i nie przeczytałam jej.
Ponieważ widzicie, ja musiałam przejść drogę, żeby dzisiaj o tym mówić, żeby wprowadzać to w życie, ponieważ ja zaczęłam to wprowadzać w życie i to zmieniło całkowicie w ogóle moje serce, moją duszę, mnie i uwaga, Was. Ponieważ, ponieważ jest Was coraz więcej, którzy słuchacie podcastów, którzy pracujecie ze mną, jestem mega za to wdzięczna i ja widzę, jak Wy rozwijacie się i jak Wy mm, szukacie y, i doświadczacie y, Bożej obecności w Waszym życiu i jak to niesamowicie Was zmienia, to jest po prostu mega cudowne i fantastyczne. I bez tej mojej drogi tego to by się nie odbyło. Jeżeli jesteś osobą, która szuka właśnie takiego rozwiązania i przechodziłaś już różne terapie, albo nigdy nie byłaś, a wiesz, że to jest dobra droga i czujesz to w sercu, to ja Cię naprawdę serdecznie zapraszam. Kup moją książkę Jak uleczyć zranioną duszę, jak uleczyć zranione serce, przeczytaj. A, a jeżeli już przeczytałeś i wiesz, że to jest dobra opcja, żeby się ze mną spotkać i żeby ze mną popracować, to po prostu przyjdź. Przyjdź na konsultację, napisz do mnie, um, żeby zobaczyć, w jaki sposób się ze mną pracuje i wtedy um, wykupisz sobie um, pakiet, bo najlepiej, jeżeli mamy przejść proces, to najlepszy jest proces, kiedy przechodzisz jakby e, taki proces dwóch i pół miesięcy i wtedy widzisz rezultaty. <laughs> To jest niesamowite, bo tak naprawdę tysiąc trzysta złotych, jak ja sobie pomyślę, <laughs> mój jeden wyjazd do Warszawy, kiedy ja teraz na przykład, ja teraz byłam na weekendzie w Warszawie, ponieważ byłam w szkole, no to taki mój wyjazd zazwyczaj jest to około tysiąca złotych. Jeden. Jeden. A yy, za tydzień, nie w ten weekend, tylko w kolejny, znowu mam taki wyjazd. I, yy, i w tym roku byłam tam już siedem razy, sześć, pięć. Yy, bym musiała policzyć. I oprócz tego jeszcze zapłaciłam za szkołę, a każdy wyjazd jeszcze kosztuje. <laughs> Więc jakby ja nie mam kłopotów z tym, żeby wydać pieniądze na moją głowę, na rozwój. Oprócz tego przechodzę różne szkolenia, które sobie kupuję online i które przechodzę, bo ja nie kupuję kursu po to, żeby go kupić. Już to kiedyś mówiłam. Mówiłam to chyba na live, nie wiem, czy Wam mówiłam. Jeżeli kupuję kurs i daję za niego trzysta złotych, sześćset, czterysta, pięćset czy więcej, to ja go przechodzę. Po prostu wiem, że jest to dla mnie wartość, którą ktoś włożył w to, bo on może powiedzieć coś na ten temat i może dać zalążek tego, tak jak ja Wam daję, ale cały jakby esencja jest w tym, że ktoś opakował to, zapłacił cenę za to, żeby się tego nauczyć, żeby to zdobyć latami i przekazuje to Tobie w jakimś ułamku, za jakąś ułamek jakiejś ceny.
I tak samo jest w moim przypadku, czy w przypadku kogokolwiek innego. Musisz to wiedzieć. A jeżeli idziesz do psychologa na N F Z, to N F Z za ciebie płaci, ale składki ty też płacisz, składki ja płacę i składki inni płacą za, za to, żebyś ty mógł tam iść. E, wtedy jakby nic to nie kosztuje. Tylko że psycholog mówi tylko pod względem psychologicznym. Ja nie jestem typowym psychologiem, nie jestem typowym coachem, ani typowym terapeutą. Ja nazywam to, że jestem terapeutą dusz, dlatego że ja daję narzędzia od razu, które należy wdrożyć i ćwiczenia, które jakby pomagają Tobie um, przepracować pewne rzeczy i przejść i od razu działać. Bo bez działania ja mogę sobie z Tobą rozmawiać dwa lata. I przychodzą do mnie czasami klienci, którzy dwa lata chodzą gdzieś na terapię, czy prywatnie, i często było i prywatnie, i na kasę chorych, bo to nie tylko w Polsce, ale i też w Europie mam klientów. I mówią, że fajnie, pomogło w pewnym momencie, ale jakby nie czułem albo nie czułam, żeby pójść dalej. I w moim przypadku było właśnie dokładnie tak samo, ponieważ ja znałam każdy aspekt rozwoju, ducho, rozwoju, psychologii, coachingu i tak dalej, te książki, to wszystko, te szkoły, które ja pokończyłam, kursy u najlepszych mówców, szkoleniowców na świecie i w Polsce i nic mi nie pomogło. Może właśnie dlatego, że tak miało być. Dlatego, że dzisiaj do Ciebie mogę przez to mówić. <laughs> Ponieważ większość um, jakby szkoleniowców, u których ja się szkoliłam i, i praktykowałam pewne rzeczy, nie łączy Boga z tym. Nie wierzą po prostu. A jeżeli Ty wierzysz i jakby czujesz, że to jest dobra droga, to mm, musisz wiedzieć, że serce Twoje zawsze będzie mówić prawdę, ale świat będzie Ci podpowiadał, żeby tak nie było. Dlatego ludzie szukają różnych rozwiązań. Szukają w horoskopach, we wróżkach, szukają w buddyzmie, szukają w szamanizmie, szukają duchowości w mantrach, w czakrach i w pierdołach jeszcze jakichś innych. I uwaga, w... ja też szukałam. I uwaga, i nie znalazłam. <laughs> Tak, dlatego zdobywaj mądrość. I to, że gdzieś tam byłeś, robiłaś coś i tak dalej, super, fajnie. To znaczy, że jesteś głodna tego i jesteś głodny tego, żeby przejść wyżej i znaleźć prawdę. Bo ludzie, którzy szukają, znajdują. I czasami trzeba dużo zapłacić, uwaga, pieniędzy, czasu, poświęcenia yy, na to, żeby znaleźć to, co prawdziwe. Naprawdę. I Ludzie wolą, zobaczcie, wydać, nie wiem, trzysta złotych na sukienkę, pięćset złotych na torebkę, dwieście na buty, ale tylko nie na swoją głowę. Ma, i, i to jest zastanawiające. Jarają fajki, obżerają się, mm, kupują sobie jakieś ciuchy albo nowy telefon tylko, żeby się pokazać. Bez sensu w ogóle. Ale nie inwestują w swoją głowę. I ja Wam powiem teraz, ja mam starego iPhone'a. Starego iPhone'a ósemkę ja mam. Ja. Ludzie sukcesu. <laughs> Czasami tak się śmieję, mówię, wow. Ale słuchajcie, poluję. Ja już miałam to zmienić w czerwcu ten telefon. Wcześniej już miałam, mój syn ma yy, lepszy, lepszy telefon ode mnie, ma iPhone'a dwunastkę. <laughs> I się śmieję czasami. Ja mówię, synek, ty, ty, ty masz lepiej ode mnie. Yy, ale jak ja sobie myślę, że miałam kupić, yy, ponieważ ja, ja chcę przejść z jednej sieci do drugiej, ale ani w jednej, ani w drugiej sieci nie mają tego telefonu, który ja chcę. Więc najnowszego telefonu Pro. I czekam, i dzwonię już od kilku dni i od kilku dni czekam i cały czas obserwuję, kto będzie miał i do kogo mogę się zgłosić, żeby przejść z numerem. Muszę zapłacić za to oczywiście też sporo, bo muszę zerwać jedną umowę, przejść do drugą, ale mówię, muszę kupić telefon. I oczywiście mogę kupić ten telefon, tylko że tych telefonów nie ma tak naprawdę. Ale ostatnio jedna z firm miała mm, telefon i on po prostu w ciągu godziny czy dwóch już po prostu ich nie było. I mm, zastanawiam się, ponieważ um, widzicie, ja mam firmę, więc ja wiem, że jak ja zainwestuję w telefon i mogłam to zrobić już w czerwcu, bo one tam wyszły czy w lipcu, czy już nie pamiętam, czy w sierpniu, tylko że ja miałam wydanie książki i ja zawsze się zastanawiam nad tym, że ja wydam teraz na telefon ileś tysięcy, ale ja wolę zainwestować w reklamę, wolę zainwestować w firmę, wolę zainwestować w marketing, wolę zainwestować w to, muszę zapłacić to, żeby to mi potem przynosiło jakby zyski. Dlatego, że osoba, która jest przedsiębiorcza i osoba, która się rozwija, ona wie, że dla niej wartością a, są rzeczy, które są ważne i które przyniosą jej długofalowy, mm, długofalową inwestycję i zwrot z tej inwestycji niż jednorazowo. Więc ja nie mam jakiejś potrzeby kupowania sobie butów, nie wiem, torebek i tak dalej, i tak dalej. Ja wolę fajny sprzęt, lubię. Jak buty sobie kupuję, to kupuję sobie dobre buty. Lubię dobrze zjeść, <laughs> więc lubię chodzić po dobrych restauracjach. Wolę spać w gorszych na przykład miejscach, ale jeść y, lubię w dobrych restauracjach i dobre rzeczy. Y, I lubię czytać dobre książki. Ostatnio kupiłam sobie książkę też za pięćdziesiąt dziewięć złotych na przykład.
I szkolenie ostatnio zakupiłam też, które kosztowało trzysta, a Wy macie szkolenie u mnie za pięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie są te ceny takie wygórowane i ktoś żałuje sobie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na to, żeby rozwinąć się i mieć kilka godzin nagrań, które może sobie odsłuchiwać i dochodzić do tego i jeszcze ma pytania i zadania do tego, które ją rozwiną. I, i, i to jest właśnie jakby u ludzi zastanawiające. Wolą sobie iść i kupić kawę w, Starba- w Starbucksie. Yy, na przykład książka kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, u mnie z przesyłką, no to pięćdziesiąt yy, coś. Jedna kawa w Starbucksie kosztuje, yy, załóżmy, czy w, w Costa Cafe trzynaście złotych. To masz cztery kawy. I ty nie wiesz, kiedy wydajesz te trzynaście złotych, ale na książkę jest ci, yy, żałujesz. Albo na kurs sobie żałujesz, albo na konsultację z kimś żałujesz, albo na szkołę sobie żałujesz. <laughs> E, słuchajcie, i to jest naprawdę. E, są, ja, i są konsultacje, gdzie jedna konsultacja na przykład kosztuje trzy tysiące złotych. I to trwa godzinę. Ale zobaczcie, ta osoba, która bierze trzy tysiące na przykład złotych za taką konsultację, ona musiała przejść ogrom, e, ogrom doświadczenia, wiedzy, upadków i porażek, żeby dzisiaj mogła się dzielić z Tobą tym e, za te trzy tysiące złotych. Bo Ty pójdziesz do niej, zapłacisz trzy tysiące złotych, a Twój biznes jakby poprzez te sześćdziesiąt minut, które będziecie rozmawiać, czy pięćdziesiąt pięć, poszybuje o wiele szybciej. Rozumiesz? Także na przykład konsultacje u mnie dwa i pół miesiąca za tysiąc trzysta złotych, gdzie Twój rozwój osobisty, mentalny i duchowy poszybuje. Uważam, że to jest pikuś, naprawdę to jest pikuś. I tak się zastanawiam, czy w przyszłym roku nie podnieść ceny. Tak, bo jest Was coraz więcej, a mój czas też jest cenny. E, więc jeżeli ktoś jakby zastanawia się nad tym, to ja serdecznie Was zapraszam. I może tak być, ponieważ im więcej będzie rzeczy, im więcej będę projektów miała do zrealizowania, tym mniej będę mogła działać. A ja zawsze się skupiam na osobach, które są, przychodzą do mnie, ponieważ wiem, że jak takiej osobie pomogę, to ona potem pomaga kolejnym osobom i to jest najpiękniejsze. Pamiętajcie, rozwój osobisty jest najlepszą inwestycją, którą możesz sobie dać jako prezent. Dlatego, że to Ci przyniesie skutki pozytywne w każdym aspekcie Twojego życia. Ponieważ Jedna rzecz, którą ty możesz usłyszeć, albo dwie, i którą wprowadzisz do swojego życia, ona przynosi zwrot. I to jest długofalowy zwrot, tak jak na przykład z tym telefonem. Ja wiem, że ja sobie go kupię zaraz, czy w taki sposób, czy inny, ale ja go będę miała na dwa lata kolejne, tak? I potem sobie wymienię. I te, to jest inwestycja w, w moją inwestycję, bo będzie miło, będę miała ułatwienie. <laughs> Mam szkolenie na przykład, które, widzicie, rozgadałam się. Mam szkolenie, które zakupiłam sobie w tym miesiącu i muszę je przejść i przejdę je dopiero w grudniu, dlatego że będę miała więcej po prostu czasu, bo do dwudziestego któregoś pracuję i potem robię sobie wolne. Więc uwaga, też do dwudziestego któregoś będą tu wysłane tylko przesyłki. Obsługa potem internetowa jakby oczywiście działa, bo rzeczy internetowe i elektroniczne jakby z, z automatu idą, ale wysyłki, żeby przyszły do Was i żebyście mogli dać na prezent też jakby swoim bliskim czy znajomym książki, będą obsługiwane tylko do dwudziestego bodajże drugiego albo pierwszego, żebyście jakby dostali tą przesyłkę na czas i żebyście mogli ją dać swoim bliskim na, na święta. Mam bardzo fajne pomysły też, które pokażę już niedługo. Myślę, że w tym tygodniu albo w przyszłym i zobaczycie, co będę fajnego dodawała Wam do prezentów właśnie i do wysyłek teraz w tym okresie świątecznym. Raz jeszcze. Wiedza kosztuje. Uwaga, nie mało, ale doświadczenie kosztuje bardzo dużo. A uwaga, mądrość kosztuje najwięcej. Dlatego, że wiedza, jak się łączy z doświadczeniem, to jest wtedy mądrością. I zdobywajcie wiedzę, żeby zdobyć doświadczenie, bo potem doświadczasz tego i wtedy nabywasz mądrości. Nie ma to ceny. Naprawdę, bo jest piękny werset, który jest w przysłowiach. Dom się buduje mądrością, a roztropnością umacnia. Ty budujesz swój dom, uwaga, i swoje życie mądrością. I Bóg też mówi do, do nas w jednym z wersecie, e, oddaj, oddaj swoje całe, całe mienie za, e, za mądrość, ale mówi też, proście o mądrość, e, a ja dam wszystkim, którzy oni mi o to proszą. I będziesz dostawać lekcje wtedy. I będziesz dostawać ludzi, którzy będą, będą przychodzić do twojego życia i będą chcieli ci coś pokazać. I pytanie jest, czy ty to weźmiesz, czy nie. Czy złapiesz to, czy nie. Miej otwarty umysł, otwarte serce, działaj, rozwijaj się. Wtedy zobaczysz, że świat jest inaczej i wchodzisz na kolejny poziom. A tam jest znacznie łatwiej, tam jest inaczej. Ale oczywiście są też trudności, jak, jak wszędzie. <laughs> Nie ma, że nie ma. dwadzieścia jeden minut. Przesadziłam normalnie. Ściskam Was, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!